Szósty Festiwal Filmowy imienia Krzysztofa Komedy, Grand Prix Komeda. Muzyka polskiego filmu. 3-10 czerwca, Ostrów Wielkopolski. Patronat honorowy nad festiwalem objęli Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz prezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Organizatorami festiwalu są miasto Ostrów Wielkopolski i Ostrowskie Centrum Kultury. Festiwal dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Mecenas festiwalu Pupil Foods.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Sztompke i z ogromną radością przyjąłem zaproszenie na kolejny, szósty już festiwal komedowski. Ja wiem, że za każdym razem to mówimy, ale jesteśmy dumni, że właśnie Ostrów jest tym miejscem dla muzyki i tym miejscem dla kina, które właściwie stworzyło Komedę. Tu zdawał maturę, tu zakładał swój pierwszy zespół jazzowy. I choć ta kariera trwała bardzo krótko, ta profesjonalna, to było mniej więcej 10 lat, to jednak zostało zapamiętane i w środowisku filmowym, i w środowisku muzycznym. Rzadko się zdarza, żeby te dwa środowiska tak bardzo przyznawały się do jednego człowieka, do kompozytora, który praktycznie był samoukiem. Człowieka, artysty, który miał bardzo wiele zamiłowań, z wykształcenia był lekarzem, a jednak ten jego ogromny talent stworzył postać, a za tą postacią stworzył i muzykę, i pewnego rodzaju styl. Jest z nami dzisiaj Tomasz Lach, którego witam, to jest chyba rząd szósty, jest wraz z żoną, rząd trzeci. Pasierb Krzysztofa Komedy, który właśnie opowiadał, że jego siłą Komedy było również przezwyciężanie swoich braków, braków umiejętności czy pewnych sytuacji, które mogłyby dystansować go od świata. Już to samo, że Ten tytuł Komeda, on nazywał się Trzciński, przyjął dlatego, że napisał Komenda, tak? Tomek, czy ja wszystko dobrze mówię? Twój pasierb, mąż twojej mamy. Napisał Komenda, bo chciał być komendantem, ale napisał przez E i jak zaczęli się z niego śmiać chłopcy, to on powiedział, ale zobaczycie, to będzie mój pseudonim. I rzeczywiście stał się Komeda. Ten tytuł nie tylko jego takim muzycznym synonimem, ale również dla całego pokolenia stało się to pewnego rodzaju zjawiskiem. Jak bardzo ważna jest ta postać dla współczesnego świata muzycznego, niech świadczy również cała nowa fala zainteresowania jego muzyką. Muzyką, którą pisał 50-60 lat temu. Muzyka, która dzisiaj inspiruje bardzo młodych, bardzo różnych wykonawców. Dzisiaj na przykład w tym roku na festiwalu, na zakończenie wystąpi Nigel Kennedy, w tej chwili jeden z najsłynniejszych europejskich skrzypków jazzowych, ale nie tylko jazzowych, gra również muzykę poważną. Przypomnę, jego album z czterema porami roku był jedną z najchętniej kupowanych płyt na całym świecie. A więc ten muzyk znajduje coś w tej muzyce Komedy sprzed lat, coś, co go inspiruje i z czym występuje teraz na całym świecie. Wystąpi za tydzień na finale tegorocznego konkursu i jednocześnie tegorocznego festiwalu. Ale to nie on jeden Kennedy, dlatego że jest bardzo wielu wykonawców w Polsce i na świecie, którzy grają muzykę Komedy, którzy jej słuchają i dla których jest cały czas inspiracją. Proszę Państwa, chciałbym serdecznie wszystkich powitać na festiwalu połączonym z konkursem. Konkurs jest ważny, dlatego że jest to właściwie jedyny profesjonalny konkurs w Polsce dotyczący wyłącznie muzyki filmowej. A muszę powiedzieć, że akurat w tej dziedzinie, no może nie jesteśmy jakimiś potentatami w historii i na świecie, ale obok operatorów filmowych właśnie kompozytorzy są tym zawodem w świecie kina, który się liczy, gdzie Polacy się liczą. Jeszcze nie aktorzy, chyba już nigdy nie reżyserzy, a może nie producenci, jeszcze jesteśmy za biedni, ale właśnie te dwa zawody, które nie wymagają takiej łatwości językowej, a więc autorzy zdjęć i autorzy muzyki są naszą eksportową specjalnością. Komeda nie był pierwszy, który podbił Amerykę z Polaków. Polacy współtworzyli świat kina, kina muzycznego również. Tuż po Na początku ubiegłego wieku. Bronisław Kaper, chciałbym przypomnieć to nazwisko, najwybitniejszy polski kompozytor muzyki filmowej działający właśnie w Ameryce jeszcze przed wojną, laureat Oscara, laureat bardzo wielu nagród. Henryk Wars po swojej tułaczce wojennej osiadł w Ameryce, robił karierę, zrobił tę karierę, ale chyba był troszeczkę już za późno. Po wojnie okazało się, że bardzo wielu muzyków osiadło w Ameryce i tam próbowało robić swoją karierę. Może to był za trudny czas. Natomiast tym pierwszym nowym, młodym pokoleniem powojennym, które próbowało i zrobiło karierę, był Krzysztof Komeda. Ja przypomnę, że jego kołysankę z filmu Rosemary's Baby śpiewała cała Ameryka. To był jeden z niewielu, a może jedyny polski przebój napisany przez Polaka, śpiewany w stacjach radiowych Ameryki w tym czasie, w latach 60., kiedy ten film powstał i był prezentowany na ekranach kin świata. Za nim poszli inni, między innymi Jan A.P. Kaczmarek, laureat Nagrody Oscara, między innymi wspaniały Zbyszek Preisner, bardzo wielu innych kompozytorów. Niemniej jednak dla pewnego pokolenia, dla pewnej sytuacji historycznej to właśnie Komeda był tą postacią, od której wszystko się zaczęło. Więc Komeda jest w sposób autentyczny i naturalny bohaterem tego festiwalu, dał imię festiwalu, natomiast o konkursie warto pamiętać, jak już powiedziałem, to jest jedyny w Polsce taki profesjonalny, wyłączny konkurs dla kompozytorów muzyki filmowej i to jest nagroda bardzo znacząca. Ja przypomnę, że to jest nagroda oprócz oczywiście Splendoru, również nagroda finansowa 30 tysięcy złotych, a więc jest o co walczyć. Już za tydzień w finale dowiemy się, kto otrzymał tę nagrodę. W tym miejscu chciałbym podziękować bardzo organizatorom. Sebastian Górski jest z nami. Sebastian, ci strasznie dziękujemy za cały festiwal i za to, że opiekujesz się i polską muzyką, i polskim filmem. Sebastian. Jest z nami naczelnik Wydziału Kultury i Sztuki miasta Ostrów, pan Leraczyk, a pan Andrzej Leraczyk, którego witam również bardzo serdecznie. Reprezentuje miasto, bo miasto i właśnie Ostródzkie Centrum Kultury są ostrowskie, dlaczego ostrowskie? Ostrowskie Centrum Kultury są współorganizatorami festiwalu. Niestety nie ma z nami ani pani prezydent Beaty Klimek, ani pani Ewy Mateckiej, wiceprezydent, która wymyśliła ten festiwal wiele lat temu. Obie są w podróżach służbowych, są usprawiedliwione. Prosimy o oklaski, mimo powiemy, że Jak już powiedziałem, Grand Prix Komeda, o tym dowiemy się za tydzień. Przez cały tydzień będziemy słuchali i oglądali filmów. A teraz chciałbym Państwu przedstawić w takim króciutkim, w takiej formie krótkiej filmy, które w tym roku przez komisję zostały wybrane, mają nominację do nagrody Grand Prix. Obejrzyjmy teraz 10 zwiastunów filmowych, które będą bohaterami najbliższego tygodnia.
Trup podbiega z trumu i uderza w głowę.
Nie ma żadnych odcisków palców. Musi działać w rękawiczkach.
Chcę, żebyście stanęli na czele grupy do złapania wampira.
Gratuluję. Jakie kurwa gratuluję? Ochujałeś? Przecież w odrzutniku kurcze jajo, nie widzisz tego?
Jasne! 12 martwych kobiet. Takiego mordercy nie było jeszcze ani u nas, ani w Europie.
Weźcie sobie dzieciaka! To jest...
No, na moje oko jesteś kurewsko daleko od nieba.
Beso. Kiss.
Jak masz problemy w domu, to najpierw je rozwiąż, a dopiero potem uderzaj w egzotyczne romanse.
Całe życie możesz być chłopaczkiem w szortach i to ma swoje dobre strony. Ale koniec końców zawsze dostaniesz po dupie od takiego gościa jak ja, rozumiesz?
Ty masz swoje hiszpańskie, a ja mam swoje gotowanie.
No oddaj, no już, no po co to robisz? No po co oddaj?
Ten pan chyba nie jest ubezwłasnowolniony.
Ale jest chory.
To idiotki, proszę pana, nie ma o czym gadać.
Tak,
Jesteś starsza i masz być mądrzejsza.
Ale wiesz co, ona ma 40 lat. No i po ciebie jedzie.
Wydaje mi się, że grozi ci alkoholizm. Nie pijąca się znalazła. Autografik dla mojej córki.
No poczekaj, jak na imię?
Asia. Nikt cię tak nie wkurzy jak twoja własna rodzona siostra. Nikt, nigdy. Gwiazda mi wielka.
Ja nie jestem taka jak ty, ja jestem inna.
Pamiętacie dzika? Pamiętacie go?
Posiedzicie z chłopakami w lesie. Powąchasz sobie stare kąty, poobserwujemy siebie nawzajem. No i zobaczymy.
Naprawdę była baza wojskowa.
Nie, więzienie. Tu byli osadzeni, a tam strażnicy.
Nie uciekali?
Dokąd?
100 godzin by się nie działo.
Jesteście w szkole policji w Słupsku. Dzisiaj postaram się was zapierdolić.
Dlaczego chce pani zostać policjantką?
Może chcę naprawiać życie, a nie ustrój mieszkań. Byłam harcerką.
Niebezpieczna kobieta.
Kurwa, wdepnęłam w niego.
No tak też można. Tylko butów żal.
Kurwa, wyjebie te buty razem ze skarpetkami i spodniami.
Zobaczysz, jaki wpierdol dostaniesz.
Nie masz do mnie zaufania, co? No ale trochę rzeczy się ostatnio pozmieniało. A tak przy okazji, jakby mi się coś stało, to walisz od razu do tej skrytki. Jest tu parę ciekawych rzeczy.
Jakby ci się coś stało?
No wiesz, wypadki chodzą po ludziach.
Chcesz, żeby nas wszystkich pozabijał?
Ale jak to się stało?
Mamy już dwie ofiary. Zginęły w niemal identycznych okolicznościach. Czego pan właściwie ode mnie chce?
Jest pan pewien, że służycie jednemu Bogu?
To szkodzi Kościołowi. Ale pan tego nie rozumie, bo pan nie wierzy. A bez wiary nie zrozumie pan tego, co miałbym panu do powiedzenia.
Strasznie wstyd. Lecz zakochałem się. Bo to się zwykle tak zaczyna. Sam nawet nie wiesz jak i gdzie.
Ich hab von Ihnen geträumt.
No ale czuję, że bez nich nie
Witam.
Mogę wejść?
możesz żyć.
Pan do mnie?
Bo jedna rzecz mi się ino rozchodzi.
A żona wie.
Taki wstyd, strasznie wstyd. Lecz zakochałem się.
Давай, давай, выходи, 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 быстро, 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 все, все, шевелись, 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 давай, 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 давай.
O co chodzi?
Szuka ulicy.
Cześć.
Czy pan jest moim ojcem? Czy mogę cię pocałować?
To jest właśnie ta dziesiątka. Kto otrzyma nagrodę, będzie zależało od Państwa i od przede wszystkim jury. Przypomnę, że Orły w tym roku otrzymał Mikołaj Trzaska za Wołyń. Czy on otrzyma nagrodę również na festiwalu u nas? To wszystko jest jeszcze przed nami. Tomasz Lach jest przewodniczącym jury, a w jury zasiądą Andrzej Idon Wojciechowski, Jerzy Armata, Zygmunt Konieczny, Jan Kanty Pawluśkiewicz i Jerzy Kapuściński. I proszę Państwa, właściwie to wszystkie informacje dotyczące rozpoczynającego się dziś festiwalu. Jak słyszeli Państwo, chociaż z tych krótkich zapowiedzi bardzo zmienia się muzyka w kinie, muzyka filmowa. Kiedyś wydawało się, że siłą tej muzyki jest melodia, którą możemy wyjść z kina i zaśpiewać, zanucić, zagwizdać. Teraz współczesne kino operuje zupełnie innymi elementami dźwiękowymi i właśnie te efekty specjalne dźwiękowe nałożone na muzykę, muzykę czasami taką bardzo niemelodyjną, ale ważną, która ma podkreślać pewne dramatyczne sytuacje w kinie. Wszystko to powoduje, iż ta muzyka nie zawsze zdobywa później jakąś szerszą popularność poza kinem, ale ona została napisana dla kina i tam powinna realizować tę najważniejszą swoją muzyczną, filmową rolę. Zobaczymy, jak dalej potoczą się losy muzyki w filmie. Wydaje mi się, że siłą tego festiwalu jest to, aby podkreślać rolę i znaczenie muzyki filmowej, dlatego że żyjemy w świecie, który coraz bardziej zaczyna, ze względu na internet, ze względu na YouTube, na wszystko, wydaje mi się, że zaczyna coraz bardziej być wizualny. Ja pracuję w radiu, a więc w takiej sferze jeszcze cały czas związanej ze słuchaniem, ale przychodzą do nas bardzo często